Jestem Kaja. Chciałabym wam dzisiaj pokazać dwa sposoby, jak zostać V I P-em na MovieStarPlanet. Nie miałam dostępu do kamerki, żeby wam pokazać to normalnie. Dlatego pokażę wam to yy, słownie. Jeżeli wam to będzie przeszkadzać, no to w następnym odcinku postaram się, żebyście widzieli wszystko, co robię. Zaczynamy. Yy, logujecie się na swoje konto MovieStarPlanet. Yy, oczywiście w tym odcinku pokażę wam sposób na darmowego V I P a. Dwa sposoby. Pierwszy sposób to logujecie się na swoje konto MovieStarPlanet. Klikacie w ustawienia, zmień e-mail i zmieniacie e-mail na V I P na M S P na rok małpa W P kropka P L. I zapisujecie ustawienia, później wchodzicie na swoje, na swoje konto W P kropka P L i potwierdzacie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To był mój pierwszy sposób, który ja wręcz uwielbiam na darmowego V I P a. Teraz czas na drugi sposób, który też jest dobry. Klikacie w takie mm, Star Coins, Diamond, wiecie, gdzie się robi V I P a, no. No i tam właśnie klikacie i przez telefon komórkowy i nie podajecie swojego numeru telefonu, właśnie w tym o to tutaj chodzi, że to jest tak troszkę skomplikowane. Nie podajecie swojego numeru telefonu, tylko wpisujecie z dużej F, R, E, E, W, I, P z wykrzyknikiem. Yy, powinno się pokazać takie zielone mm, dalej, takie, nie potrafię tego opisać. Taki zielony paseczek, na którym jest coś napisane. Jeśli komuś się to nie pokaże, to znaczy, że na tym komputerze się tego nie da zrobić. Albo spróbujcie jeszcze raz. No więc to były dwa sposoby na darmowego V I P a na MovieStarPlanet kropka P L, które ja polecam. Ponieważ na niektórych kontach MovieStarPlanet to wam nie wychodzi. Proszę o złe komentarze zapisać dla siebie. Nie chcę być krytykowana ani obrażana przez innych, dlatego proszę, trzymajcie złe komentarze dla siebie. Może w następnym odcinku, jeżeli mnie poprosicie, mogę zmienić temat. Na przykład rozmawiać o Violetcie, o Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, o czym będziemy rozmawiać w następnym odcinku. Czy o, dalej o Movie Star Planet, czy o czymś innym. Pozdrawiam wszystkich. Na Movie Star Planet nazywam się Martina zero dziewięć zero zero. Z małym. Y, Zapraszam, jeżeli mnie zaprosicie, przyjmę wszystkich. No i piszcie w komentarzach, czy chcecie w ogóle następny odcinek. Jeżeli nie, to spoko. Dam radę. Jakoś się powstrzymam. Także do zobaczenia. Na razie, pa, pa!